Wisława Szymborska, kot w pustym mieszkaniu. Umrzeć? Tego się nie robi kotu. Bo co ma począć kot w pustym mieszkaniu? Wydrapywać się na ściany? Ocierać między meblami? Nic niby tu nie zmienione, a jednak pozamieniamy. Niby nie przesunięte, a jednak porozsuwane. I wieczorem lampa już nie świeci. Słychać kroki na schodach, ale to nie te. Ręka, co kładzie rybę na talerzyk, także nie ta, co kładła. Coś się tu nie zaczyna w swojej zwykłej porze. Coś się tu nie odbywa, jak powinno. Ktoś tutaj był i był, a potem nagle zniknął, i uporczywie go nie ma. Do wszystkich szaf się zajrzało, przez półki przebiegło, wcisnęło się pod dywan i sprawdziło, nawet złamało się zakaz i rozrzuciło papiery. Co więcej jest do zrobienia? Spać i czekać. Niech no on tylko wróci. Niech no się pokaże. Już on się dowie, że tak z kotem nie można. Będzie się szło w jego stronę, jakby się wcale nie chciało. Pomalutku, na bardzo obrażonych łapach. O, żadnych skoków, pisków na początek.